W tym odcinku zajmiemy się logowaniem. Przechodzimy sobie do fragmentu z logowaniem. Prezentuje się on mniej więcej w ten oto sposób, czyli standardowo. Jeszcze sobie tutaj potem dorzucimy obrazek, ale na razie on jest nam niepotrzebny. Najważniejsza funkcjonalność to możliwość pobierania tekstu oraz ustawienia klika. Więc przechodzimy sobie teraz do naszego fragmentu z logowaniem, czyli do login page. Co nas najbardziej interesuje, to oczywiście onViewCreated. No i teraz, co my chcemy, aby się tutaj działo? Ustawmy sobie setup UI, gdzie definiujemy sobie onClicky, czyli będziemy mieć binding dot login user button i jeżeli naciśniemy na ten przycisk, to wtedy powinniśmy pobrać e-mail, czyli binding.login email text to string. Tutaj hasło, pass text to string. A następnie powinniśmy wezwać funkcję login user. Oczywiście jeszcze jej nie ma, ale za chwilę będzie. Email, email and pass. Czyli teraz utwórzmy sobie taką funkcję. I ta funkcja z kolei będzie korzystać z tego, co sobie napisaliśmy, czyli z main view model dot login user, czyli email and password. Czyli wzywamy sobie to, co mamy w naszym main view model. Z kolei w onViewCreated będziemy sobie nasłuchiwać na zmianę naszego usera w main view model, ale zanim to zrobimy, to z poziomu fragmentu zawsze należy używać lifecycle view owner, czy raczej view lifecycle owner, zamiast bezpośrednio odpalać, jak napiszemy sobie bezpośrednio repeat on lifecycle, to mamy tutaj błąd, który nam mówi, że powinniśmy używać tego z poziomu o, w ten sposób, przez to, co jest niewygodne przy pisaniu. Czyli za każdym razem powinniśmy w ten sposób to pisać. Dlatego utwórzmy sobie teraz extensions. Tutaj sobie w najwyższym katalogu utworzymy new Kotlin file extensions. To będzie zwykły file. I napiszmy sobie teraz taką funkcję, która nam będzie pomagać. Taką extensions function. Repeat started, czyli domyślnie ona będzie mieć zakodowane lifecycle state jako started, czyli tutaj będzie jakiś blok kodu, będzie funkcja suspend, która nic nie przyjmuje, zwraca nam też unit No i teraz co tu się będzie działo? Skoro to jest rozszerzenie fragmentu, no to mamy dostęp do View Lifecycle Owner. Tu wzywamy repeat on lifecycle, podajemy na stałe state started, a wewnątrz wzywamy blok kodu, który przyjdzie nam z nagłówka. Do tego jeszcze możemy dorobić taką drugą funkcję fun fragment fragment. Załóżmy view lifecycle launch. I ona będzie robić bardzo podobną rzecz, czyli startować nam view lifecycle owner, lifecycle scope launch i wzywać nasz blok. Czyli dwie takie pomocnicze funkcje. I teraz sobie możemy wrócić do naszego fragmentu. I zamiast pisać tych dwóch, te dwa razy coś takiego, to możemy sobie skorzystać teraz z View Lifecycle Owner Launch, repeat, repeat started. No i teraz w środku tego możemy sobie zapisać user collect latest, sobie nazwiemy to user. I teraz jeżeli user jest różny od nula, no to oznacza, że możemy przejść dalej. Czyli find nav controller, navigate, rid, action i wzywamy sobie login to map fragment. Dobra, na razie nam odpalenie tego nic nie pokaże, ponieważ nie mamy możliwości przejścia do ekranu logowania. Jak widać, jeszcze nie mamy żadnego onClicka podpiętego do logowania ani rejestracji, dlatego też wracamy sobie do start page i musimy napisać dwa proste onClicki, czyli w onViewCreated setup UI i podpinamy sobie login button, set on click listener, binding registration button, set on click listener i tu sobie wzywamy po prostu przejście do rid dot start fragment, start fragment to login, a tutaj wzywamy do rejestracji, czyli start fragment to registration fragment. Teraz na sekundkę wracamy do login fragment i ten tutaj zapisik, o, tutaj w naszym ifie, musimy na chwilę sobie wykomentować, ponieważ jeżeli wcześniej się już gdzieś logowaliśmy, to w cache'u Firebase będzie ten user, czyli user nie będzie nullem, a to sprawi, że automatycznie będzie nas przenosić do mapy, której jeszcze nie mamy. Dlatego na chwilę sobie komentujemy, aby móc zobaczyć, czy ta logika działa, tak? Czyli mamy to przenoszenie się pomiędzy start a login. Klikamy na napis i voila, proszę bardzo. Mamy tutaj, możemy sobie coś tam wpisać, zobaczymy, co się stanie.
Oczywiście aplikacja się wysypie, dlatego że to, co chcieliśmy wysłać, jak tu zobaczymy, e-mail jest źle sformatowany, tak? Spróbujmy się teraz zalogować na użytkownika, który istnieje. W Registration Fragment mieliśmy tutaj testowanie i jak widać, tutaj mamy hasło, które nam potrzeba, to na odwrót jest, czyli jest najpierw 1, 2, 3, 4, 5, 6, K, W, R, T, E. Ok. Zobaczmy, co się stanie, jak klikniemy zaloguj. No oczywiście się nic nie stanie, no bo mamy zablokowane na razie logowanie. Czyli po tym, jak już coś ustawimy, jak widzimy, aplikacja się nie wysypała, ale w login fragment, tak, na razie mamy to zakomentowane, tak, czyli no nic się nie wydarzy, nawet jeżeli się dobrze zalogujemy. Dlatego teraz odkomentujmy sobie ten kod i dodatkowo weźmy go w klamry na chwilę i pod spodem, albo nawet przed, zróbmy sobie loga z tym, kto to jest, czyli log d, załóżmy, niech to będzie log d. I teraz wpiszmy sobie user kropka i wyciągnijmy sobie może nie tyle ID, co może e-mail. Będzie bardziej nam pomocny, czy to jest rzeczywiście ten sam e-mail. Ustawmy sobie nasłuchiwanie i odpalmy aplikację. Ok, no to teraz klikam sobie zaloguj i jak widzimy, od razu przeniosło nas do mapy, dlatego że użytkownik nie był nullem i tutaj również widzimy loga, który się pojawił i e-mail się zgadza. I to, co jeszcze możemy sprawdzić, to fakt, że jeżeli klikniemy teraz wstecz, to nie cofniemy się do start czy do login, tylko wyjdziemy z aplikacji, ponieważ jak już wcześniej wspominałem w odcinku o NavGraphie, daliśmy tam pop-up inclusive, czyli wyczyściło nam cały stack.